Rock Radio.
To ważna jest niestety kampania w mediach społecznościowych, w których sobie pan Bronisław nie radzi.
Sztab ludzi, na których możemy oprzeć kampanię. No, pan Wardęga na przykład, ma fashion.
Tak. Jarek Kuźniar, Mercedes Jessica.
Jessica Mercedes, prawda?
Tak. Ma fashion.
Roland, Gracjan Rostocki i jedyny człowiek, który swoją konsekwencją wzbudza zaufanie.
Tak. Człowiek, który gdyby w dowodzie osobistym musiał wpisać to, czym się zajmuje, dowód musiał mieć rozmiar billboardu.
Panie i panowie, zadzwoniliśmy do Rolanda Pieczkowskiego.
Kłaniam się, Mikołaj Janusz, Kancelaria Prezydenta Bronisława Komorowskiego.
Dzień dobry.
Czy ja mam przyjemność z panem Rolandem Pieczkowskim?
Tak, pan Roland Pieczkowski.
Panie Rolandzie, my szukamy znanych osób do Komitetu Poparcia Bronisława Komorowskiego.
Aha. Aha.
Pytanie, czy by pan poparł pana prezydenta? No i czym się pan aktualnie zajmuje? Czy pan ma jakiś kanał tak na YouTube, czy...
No, wie pan, proponują mi, bo ja występuję na urodzinach, na eventach, tańczę breaka, hip-hop, z imion określam, jak ktoś nie powie swoje imię, to ja mogę powiedzieć wszystko o człowieku z imienia. Na przykład mam zdolności aktorskie, parodia Szpaka, Dody, mojej matki Chylińskiej.
Znaczy matki Chylińskiej czy pana matki? Pan matkę własną parodiuje?
Strasznie złośliwa osoba.
No dobrze, rozumiem. A pytanie przede wszystkim, czy pan popiera pana prezydenta Komorowskiego?
Powiem w sumie tak naprawdę to ja nie widzę w tym momencie jakiejś takiej... Ja się generalnie nigdy nie chciałem pchać w politykę, ale powiem, że tak. Ja mogę, bo powiem, że popieram, nie ma problemu.
To wspaniale. Panie Rolandzie, mógłby pan nam nagrać jakiś taki filmik, bo pan wiem, że na YouTube tam wrzuca, że pan popiera pana Komorowskiego, tośmy na stronę prezydenta wrzucili od razu. No i też, że pan, no może pan by pozdrowił spin doktorów.
Doktorów?
Tak, spin doktorów, tak się mówi, pana prezydenta, czyli pana Kubę i pana Piotra.
Aha.
No i mnie, Mikołaja, jakby pan też mógł pozdrowić.
Szef Komorowskiego i pozdrawiam jego spin doktorów.
Tak jest.
Piotr, Kuba i Mikołaj.
Zgadza się, to ja czekam na filmik.
Pozdrawiam, dziękuję.
To my, spin doktorzy.
Dziękujemy.
Musimy się ratować ludźmi, którzy mają internet ściągnięty do swojego iPhone'a, iPada i komputera. To będzie?
Roland.
Halo?
No i co z tym filmikiem, panie Rolandzie? Czekamy.
O masz, już mnie się psuje telefon, bo właśnie nie wiem. Chyba że pan ja się ze mną spotka, pan by to nagrał i by to się no, wrzuciło. Chyba, żebym jakoś podjechał tam.
Dobrze, to pan przyjedzie do nas. My teraz jedziemy z panem prezydentem do radia, to jest Agora.
To ja w takim układzie Szybko się umyję i bym podjechał. Tylko jak ja mam się ubrać?
No wie pan, najbardziej elegancko jak pan potrafi, no to dla prezydenta przecież to jest.
Kiedy? Dzisiaj?
No zaraz, tak.
Dobrze, dziękuję. Do widzenia.
Proszę państwa, nikt w to nie uwierzy, ale on tu naprawdę jeszcze chwilę temu.
Ale ja wchodziłem do pracy i zobaczyłem Rolanda i myślałem, że to jest...
Myślałeś, że to SK?
O Jezus. Oj.
No, złote przeboje. Proszę państwa, on tu naprawdę był, ale niesamowite jest to, że zostawił na portierni film.
Mój drogi.
Witam serdecznie. Nazywam się Roland Pieczkowski. Dumnie wspieram kandydaturę pana prezydenta Bronisława Komorowskiego. Pozdrawiam serdecznie spin doktorów pana Komorowskiego, pana Kubę, pana Piotra oraz pana Mikołaja.